Wróć, pość, módl się, módl się za odnowę Kościoła, wróć do sakramentów.
Repent, be converted, fast, pray, pray for the renewal of the church, go back to the sacraments. All of those things authenticate that we're dealing with something real.
Wszystko to potwierdza, że mamy do czynienia z czymś rzeczywistym.
For these reasons and others, the Roman Catholic Church has approved several apparitions.
Z tych i innych powodów Kościół rzymskokatolicki zatwierdził kilka objawień.
In addition, Pope John Paul was called the Marian Pope.
W dodatku papież Jan Paweł drugi został nazwany papieżem Maryi.
He credits Our Lady of Fatima with saving his life, and he has twice consecrated the entire world to the Immaculate Heart of Mary, done in response to the apparition's request made in Fatima.
Przypisuje ocalenie swojego życia naszej Pani z Fatimy. Dwa razy poświęcił cały świat niepokalanemu sercu Maryi, co było odpowiedzią na prośbę złożoną w Fatimie.
Furthermore, the Pope wrote these startling words in his book, Crossing the Threshold of Hope.
Ponadto w swojej książce Przekroczyć próg nadziei napisał wstrząsające słowa.
After my election as Pope, as I became more involved in the problems of the universal Church, I came to have a similar conviction.
Po mojej nominacji na papieża, gdy się bardziej zaangażowałem w problemy uniwersalnego Kościoła, doszedłem do przekonania, że jeśli nadejdzie zwycięstwo na tym uniwersalnym poziomie, to przyniesie je Maryja.
On this universal level, if victory comes, it will be brought by Mary. Christ will conquer through her, because he wants the Church's victories now and in the future to be linked to her.
Jezus zwycięży przez nią, ponieważ chce, aby obecne i przyszłe zwycięstwa Kościoła były z nią związane.
The Pope's Marian devotion is truly exceptional.
Oddanie papieża Maryi jest naprawdę wyjątkowe.
Oh, I would, of course, call Pope John Paul the Second the Marian Pope, because he has gone to all the Marian shrines in the world.
Nazwałbym papieża Jana Pawła drugiego papieżem Maryi, ponieważ w pierwszych latach swego pontyfikatu był we wszystkich sanktuariach maryjnych na świecie.
In his first few years, in fact, he picked them out and he came to Ireland And when he came to Knock, he said he had reached the goal of his pilgrimage in Ireland and come to this Marian shrine.
Tak naprawdę on je wyeksponował. Gdy przybył do Knock, do sanktuarium maryjnego, powiedział, że osiągnął cel swojej pielgrzymki do Irlandii.
I would call Pope John Paul, without any question, that he's the, uh, uh, Marian Pope.
Bez żadnego wahania nazwałbym papieża Jana Pawła drugiego papieżem Maryi. Na całym świecie znany jest jako papież Maryi.
Uh, this he's widely known throughout the whole world as Mary's, Mary's Pope.
Even more important than the Pope's conviction, the numerous miracles or the apparent good fruit is the fact that the apparitions have at times encouraged the reading of God's Word.
Ważniejsze od przekonań papieża, licznych cudów lub widocznych pozytywnych rezultatów jest to, że objawienia tak naprawdę zachęcają czasami do czytania Bożego Słowa.
Dear children, today I ask you to read the Bible in your homes every day.
Kochane dzieci, dzisiaj proszę was, abyście każdego dnia w swoich domach czytali Biblię.
Put it in a visible place where it will always remind you to read it.
Połóżcie ją na widocznym miejscu, żebyście zawsze pamiętali, aby ją czytać i się modlić.
The apparition's messages have many scriptural truths.
Przesłania towarzyszące objawieniom zawierają wiele prawd biblijnych.
Certainly messages to pray, read the Bible, and trust in Jesus are biblical.
Z całą pewnością wyzwania do modlitwy, czytania Biblii i ufania Jezusowi są biblijne.
Is it possible that God has sent the Blessed Virgin Mary to wake us out of our spiritual slumber?
Czy możliwe jest, że Bóg posłał błogosławioną Maryję Dziewicę, aby obudziła nas z duchowego snu?
There's other marks around the building, but it doesn't form a pattern like she is.
Są inne znaki wokół budynku, ale żaden jej nie przypomina.
I think it's for real. It's a miracle.
Myślę, że to jest prawdziwe, że to jest cud.
This is the Blessed Mother's way of screaming at people.
Jest to sposób, w jaki błogosławiona Matka woła do ludzi.
Despite the evidence that the apparitions are benevolent, a number of Christians are concerned that this phenomenon may be a grand deception.
Mimo dowodów, że objawienia zachęcają do dobrych rzeczy, wielu chrześcijan martwi się, że fenomen ten może być wielkim zwiedzeniem.
The scriptures warn us very clearly that Satan is a master deceiver, and that Satan actually can appear as an angel of light.
Pismo Święte jasno nas ostrzega, że szatan jest mistrzem zwodzenia i tak naprawdę może się pojawiać jako anioł światłości.
And we know that the Word of God is light.
Wiemy, że Słowo Boże jest światłem. Tak więc szatan może się manifestować w formie prawdy i wyglądać na prawdziwego, a mimo to zwodzić.
So Satan can actually manifest himself in the form of the truth, or appear to be true, and yet deceptive. Satan, we're told, is like a roaring lion, seeking whom he may devour.
Napisane jest, że szatan jest jak lew ryczący, szukający kogo by pożreć.
Or as Paul writes, he is the one who schemes or plans to deceive the whole world.
Albo tak jak pisze Paweł, jest tym, który spiskuje i planuje oszukać cały świat.
He's the god of this world who blinds the minds of the unbelieving so that they may not see the light of the glorious gospel.
Jest Bogiem tego świata, zaślepiającym umysły niewierzących tak, aby nie mogli zobaczyć światła wspaniałej Ewangelii.
He has a master plan to deceive.
Ma mistrzowski plan zwodzenia.
I believe that we must test every experience by the Word of God.
Wierzę, że musimy sprawdzać każde doświadczenie w świetle Bożego Słowa.
I think that is clear in the case of Peter, who had a marvelous experience of the transfiguration of Christ, and yet in his own epistle he wrote that we have a more sure word of prophecy, and he was referring to the Word of God.
Myślę, że jest to jasne w przypadku Piotra, który przeżył cudowne doświadczenie, przemienienie Jezusa, a mimo to w swoim liście napisał, że mamy bardziej potwierdzone słowo prorockie i odnosił to do Słowa Bożego.
That is the standard by which we must judge all things, not our own personal experience, because experiences are most unreliable.
Jest to wzór, według którego musimy osądzać wszystkie rzeczy. Nie powinniśmy się opierać na własnych doświadczeniach, gdyż w większości nie możemy na nich polegać.
To critically test these manifestations, we will examine those messages that have received full church approval,
Aby obiektywnie ocenić objawienia maryjne, zbadamy te z przesłań, które zostały w pełni zaakceptowane przez Kościół, oraz te, które otrzymały imprimatur lokalnych biskupów katolickich, a także Medjugorje.
or those messages which carry the imprimatur of the local Catholic bishop. And Medjugorje, though not formally approved, it has been openly affirmed by numerous bishops, cardinals, and the Pope himself.
Nie zostało ono wprawdzie oficjalnie zaaprobowane, ale otwarcie uznało je wielu biskupów, kardynałów i sam papież.
The following represent common messages from the apparition of Mary.
Poniższe teksty reprezentują powszechne przesłania Maryi z jej objawień.
Dear children, today I invite you to ask yourself why I am with you this long.
Drogie dzieci, dzisiaj zapraszam was, abyście postawili sobie pytanie, dlaczego jestem z wami przez tak długi czas?
I am the mediatrix.
Jestem pośredniczką między wami a Bogiem.
Do not let yourselves be seized by fear or discouragement.
Niech strach i zniechęcenie nie panują nad wami.
Have great confidence in the powerful work of intercession and mediation of your Heavenly Mother.
Miejcie wielką ufność w potężne dzieło wstawiennictwa i pośrednictwa waszej niebiańskiej Matki.
Many apparitions
W wielu objawieniach przewija się przesłanie, że Maryja jest pośredniczką i wstawienniczką za ludzkość.
give the message that Mary is the mediator or intercessor for mankind. That is contrary to the scripture.
Jest to niezgodne z Pismem Świętym.
In the book of Hebrews, chapter seven, verse twenty-five, the Bible says Jesus Christ ever lives to make intercession for the saints.
W liście do Hebrajczyków jest napisane, że Jezus Chrystus żyje zawsze, aby się za nami wstawiać. W pierwszym liście do Tymoteusza i w liście do Hebrajczyków Biblia oznajmia, że jest jeden Bóg, jeden też pośrednik między Bogiem a ludźmi.
And in the book of First Timothy and in the book of Hebrews, the Bible declares that there is one God and one mediator between God and men, the man Christ Jesus.
Człowiek Chrystus Jezus.
For someone to be the mediator between God and man, he had to be fully God, he had to be fully man, he had to be sinless, and Jesus Christ, indeed, is fully God and fully man.
Aby ktoś był pośrednikiem pomiędzy Bogiem a ludźmi, musi być w pełni Bogiem i musi być w pełni człowiekiem. Musi być bez grzechu. Jezus jest w pełni Bogiem i w pełni człowiekiem.
Little children, I am the mother of good counsel, mediator, who is trying to persuade you to listen to the call.
Małe dzieci, jestem matką dobrej rady, pośredniczką, która stara się was przekonać, abyście słuchali powołania.
My message is of faith, love, and hope.
Moje przesłanie dotyczy wiary, miłości i nadziei.
More than anything, it brings reconciliation between people and nations.
Bardziej niż cokolwiek innego niesie ono pojednanie między ludźmi i narodami.
It is the only thing that can save this century from war and eternal death.
Tylko to może ocalić ten wiek od wojen i wiecznej śmierci.
Jesus is the only way, the only truth, and the only life.
Jezus jest jedyną drogą, jedyną prawdą i jedynym życiem.
And He is the bridge builder between God and man.
I On buduje most między Bogiem a człowiekiem.
And if you try to go to the right or the left, you'll never get there.
Jeśli zboczysz, czy to na prawo, czy na lewo, nigdy się tam nie dostaniesz.
Only through Jesus Christ, period.
Tylko przez Jezusa Chrystusa.
The Bible states clearly, there is one God and one mediator between God and men, the man Christ Jesus.
Biblia jasno stwierdza, albowiem jeden jest Bóg, jeden też pośrednik między Bogiem a ludźmi. Człowiek, Chrystus Jezus.
Not only does the apparition claim to be our mediator and intercessor, but she also claims to be our advocate with God.
W objawieniach Maryja przypisuje sobie nie tylko to, że jest pośredniczką i wstawienniczką, ale twierdzi także, że jest naszą orędowniczką u Boga.
The world is degenerating, so much so that it was necessary for the Father and the Son to send me into the world, among all the peoples, in order to be their advocate and to save them.
Świat ulega degradacji na tyle, że konieczne było, aby Ojciec i Syn posłali mnie na świat, abym była orędowniczką wszystkich ludzi i ich zbawiła.
We are told in First John two that if any man sin, we have an advocate with the Father, Jesus Christ, the righteous.
W pierwszym liście Jana, w rozdziale drugim czytamy, że jeśli by nawet ktoś zgrzeszył, mamy rzecznika wobec Ojca, Jezusa Chrystusa Sprawiedliwego.
Christ alone was righteous, and therefore he, on the basis of his righteousness, is able to intercede, to advocate for sinners.
Tylko Chrystus był sprawiedliwy i dlatego tylko On na podstawie swojej sprawiedliwości jest wstawiennikiem i orędownikiem grzeszników.
And so these roles belong exclusively to Christ and cannot in any shape or form be ascribed to Mary.
Cechy te należą więc wyłącznie do Chrystusa i nie mogą być w żadnym razie przypisane Maryi.
Jesus Christ is our advocate. He never suggested that anybody come to him through Mary.
Jezus Chrystus jest naszym orędownikiem. Nigdy nie sugerował, aby ktokolwiek przychodził do Niego przez Maryję, ani na ziemi, ani teraz.
Never on this earth and not now.
Nigdy coś takiego nie zostało stwierdzone, a co więcej, takie stwierdzenia umniejszają znaczenie Jezusa Chrystusa.
Never, ever said stated. And furthermore, it denigrates Jesus Christ. Why can't I go right to him?
Dlaczego nie mogę przyjść prosto do Niego?
He's my Savior.
On jest moim Zbawicielem, On jest tym, który mnie kocha i powiedział, że przyjdziemy do Ojca przez Niego.
He's the one who loves me. And he said that we would go to the Father through him. And where does Mary come in? Not in the Bible.
Skąd bierze się ta koncepcja Maryi? Nie z Biblii.
In addition to these claims, the apparition actually says she is here to save the world.
W dodatku w objawieniu Maryja mówi, że jest tu po to, aby zbawić świat.
I call upon you to open yourselves completely to me, so that through each of you I may be enabled to convert and save the world.
Wołam do was, abyście całkowicie się otworzyli na mnie, abym przez każdego z was mogła nawrócić i zbawić świat.
I alone am able still to save you from the calamities which approach.
Jedynie ja wciąż jestem w stanie zbawić was od nadchodzących klęsk. Ci, którzy mi ufają, będą zbawieni.
Those who place their confidence in me will be saved. My daughter, in this time I am the ark for all your brethren.
Moja córko, teraz ja jestem arką dla was wszystkich, bracia.
I am the ark of peace.
Ja jestem arką pokoju i arką zbawienia.
I am the ark of salvation, the ark where my children must enter if they wish to live in the kingdom of God.
Arką, do której moje dzieci muszą wejść, jeśli chcą żyć w Królestwie Bożym.
I think it's most important in Matthew chapter one, where the angel appears to Joseph to announce the impending birth.
Myślę, że najważniejszym momentem w Ewangelii Mateusza w rozdziale pierwszym jest chwila, gdy anioł ukazuje się Józefowi, aby oznajmić mu zbliżające się narodziny.
He says, first of all, about Mary, she shall bear a son.
Najpierw mówi o Maryi, że urodzi syna.
That is to be her role, to bear a son.
To ma być jej rola, urodzić syna.
And then he says to Joseph, and this is what he had to do, thou shalt call his name Jesus, for he shall save his people from their sins.
Potem mówi do Józefa, co on ma zrobić. Nadać dziecku imię Jezus, gdyż to On zbawi lud od grzechów.
So Mary was to bear the son, Joseph was to name him, but Christ is the Savior.
Tak więc Maria miała urodzić syna, Józef miał mu nadać imię, ale to Chrystus jest Zbawicielem.
He will save people from their sins.
On zbawia ludzi od grzechów.
And of course, Peter confirms in his first epistle that we were not redeemed with corruptible things as silver and gold, but with the precious blood of Christ, as of a lamb without spot and without blemish.
I oczywiście Piotr w swoim liście potwierdza, że nie zostaliśmy wykupieni znikomymi rzeczami, jak srebro czy złoto, ale drogą krwią Chrystusa jako baranka niewinnego i nieskalanego.
There is only one Savior of men.
Jest tylko jeden Zbawiciel ludzi. Sam Jezus powiedział: Syn Człowieczy przyszedł, aby szukać i zbawić to, co zginęło.
Christ said himself, the Son of Man came to seek and to save that which was lost.
You know, Mary acknowledges that she's a sinner, she needs a Savior.
Maria przyznaje, że jest grzeszna i sama potrzebuje Zbawiciela.
And here we see by the scripture that she actually is pleading for Jesus to become her own Savior.
Widzimy więc w Piśmie Świętym, że to ona prosi Jezusa, aby został jej Zbawicielem. W Ewangelii Łukasza jest napisane, że Maria powiedziała: Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, moim Zbawcy.
In Luke chapter one, verse thirty-six, it says, Mary said, "My soul magnifies the Lord, and my spirit rejoices in God, my Savior." What a beautiful statement from Mary.
Cóż za piękne słowa skromniej, uniżonej Marii.
Simple, humble Mary.
The Apostle Peter proclaimed that Jesus has become the chief cornerstone, nor is there salvation in any other, for there is no other name under heaven given among men by which we must be saved.
Apostoł Piotr powiedział o Jezusie: On jest kamieniem odrzuconym przez was budujących, tym, który stał się głowicą węgła. I nie ma w żadnym innym zbawienia, gdyż nie dano ludziom pod niebem żadnego innego imienia, w którym mogliby być zbawieni.
And throughout the Bible, God proclaims, "You shall know no God but me, for there is no Savior besides me."
W całej Biblii Bóg ogłasza: innego Boga poza mną ty nie znasz. Nie ma prócz mnie wybawcy.